Nadzór nad ruchem i kontrole drogowe to podstawowe zadania policjantów Kołobrzeskiego Wydziału Ruchu Drogowego. Dzięki ich pracy wielu piratów drogowych pożegnało się z uprawnieniami do kierowania pojazdami. Kolejnych kierowców, którzy za nic mieli przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym, zatrzymali w Wartkowie i Ząbrowie. To właśnie w tych miejscowościach, gdzie prędkość ograniczona jest do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w terenie zabudowanym, trzech kierujących pojazdami osobowymi rozpędziło się do ponad stu kilometrów na godzinę. Rekordzistą okazał się czterdziestotrzyletni kierujący pojazdem marki Audi, który w Wartkowie jechał sto dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. Mężczyzna został ukarany mandatem w kwocie dwóch i pół tysiąca złotych i piętnastoma punktami. Na pozostałych dwóch nałożono mandaty w kwocie tysiąc pięćset złotych i trzynaście punktów. Wszystkim kierującym zatrzymano uprawnienia do kierowania pojazdami na okres trzech miesięcy. Policja przypomina, kierowca, który przekroczy prędkość w obszarze zabudowanym o co najmniej pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, straci prawo jazdy na okres trzech miesięcy. Jeżeli pomimo utraty prawa jazdy taka osoba będzie nadal poruszała się samochodem i zostanie zatrzymana przez policję, okres zatrzymania prawa jazdy wydłuży się do sześciu miesięcy. Jeśli to nadal nie zniechęci kierowcy, ryzykuje on utratą uprawnień i ponownym przystąpieniem do egzaminu.